Witam Państwa bardzo serdecznie. No dzisiaj, drodzy Państwo, wstałem rano. Stosunkowo wcześnie, bo gdzieś między 7 a 8 na oknie szron. Wyglądam na termometr 2 stopnie po prostu. A więc mówię zimno. Wyszedłem na zewnątrz, no jednak bardzo zimno. I to jeszcze 1 listopad. A 1 listopada to my z reguły wszyscy wiemy, że tam jak się idzie na te groby, te znicze tam zapalić, prawda? To zawsze jest zimno. Ale ja pamiętam kiedyś był taki listopad, taki 1 listopad, święto zmarłych, że było bodaj 20 stopni i ludzie to już z reguły oczywiście wychodzą z domu, zabierają te płaszcze zimowe, czapki i tak dalej, szaliki. Tu się okazuje na cmentarzu 20 stopni. Ludzie no byli przygotowani na to, żeby się mierzyć z tą temperaturą. A tu się okazało złe wieści, bo za ciepło, pogoda niedopasowana do tego dnia Wszystkich Świętych, gdzie się już większość przyzwyczaja, że na pewno będzie zimno. No dobre wieści, no rzadko słyszymy te dobre wieści, naokoło same złe wieści, prawda? W szczególności złe wieści dotyczące naszego ukochanego kraju, który jest w nieskończoność, będzie chyba rozkradany. Ta Katarynka, prawda? To z jednej, to z drugiej strony, czyja jest ta Polska, jak ta Polska ma być rządzona, no tego już słuchać naprawdę nie można. Król Pustkowia wstał rano i mówi, oj, to szybko trzeba w kominku tutaj rozpalić, prawda? Ja zaglądam do kominka, a tutaj dobre wieści akurat z rana. Dobre wieści, bo w kominku się jeszcze, prawda, drewno nie wypaliło po całej nocy, więc szybciutko dorzuciłem tam troszkę drewna, rozpaliło się natychmiastowo, a więc dobre wieści jednak mimo wszystko, a z drugiej strony złe wieści znowu, no bo jeśli te lobby, ta sekta Chabad Lubawicz urzęduje w tym Sejmie, no to <laughs> każdego dnia w zasadzie, gdy się tylko o tym wie, oczywiście, gdy się o tym pomyśli, to człowiek od razu ma zły humor po prostu i już sobie zdaje sprawę, że te złe wieści, to one krążą po tej Polsce w nieskończoność. No i święto zmarłych mamy teraz, prawda? Co to za święto jest tak naprawdę? Bo to jest zawsze, jak mamy jakieś święto, prawda? Świętujemy coś, prawda? Bawimy się, mówimy wesołych świąt, radosnych świąt. A to jest jedyne święto, gdzie się nikt nie cieszy przecież, prawda? No ciężko byłoby myśleć o tym, że ktoś pójdzie na cmentarz i będzie się cieszył, prawda, że jego bliscy gdzieś tam odeszli, poumierali i tak dalej, i tak dalej. No jakie tutaj znowu dobre wieści, prawda? A w szczególności, gdy tam jeszcze, wiadomo, gdy się przydarzyła najtragiczniejsza sytuacja, gdy rodzice Musieli pochować własne dzieci. No ciężko jest tutaj teraz wchodzić w jakiekolwiek tego typu dyskusje, polemiki, prawda, które zaraz za tym, jak Kościół katolicki przyjmuje stanowisko w tej sprawie, prawda, no bo Kościół katolicki będzie kurczowo trzymał się tej tezy, że przecież ci ludzie trafili już do Królestwa Niebieskiego, już są w lepszym świecie, prawda, już są w raju prawdopodobnie, no ale ludzie na ziemi nie mają ochoty świętować tego w ten sposób, że no odszedł tam ojciec, matka, prawda, mąż, żona, dziecko. Jak tutaj z taką myślą się teraz pogodzić, więc generalnie rzecz biorąc jest to jedyne święto, w którym bardziej dopuszczamy do siebie zadumę, refleksję, prawda, cokolwiek by to miało znaczyć, bo nie ma sensu przecież na ten temat się teraz rozwodzić. Ale dzisiaj, drodzy Państwo, wstałem też rano, spojrzałem, co tam się dzieje w internecie, jakie tam znowu wieści i natrafiłem na film, gdy jedna pani tam mówi, jak się ubrać na ten cmentarz, żeby była to odpowiednia, prawda, stylówka, żeby się dobrze zaprezentować. Więc ja już tego nawet nie będę komentował, jak ma się facet ubrać, prawda, jak ma się kobieta ubrać, bo to będzie w dobrym tonie, prawda, się tam wystroić i iść na cmentarz. To już zmienia charakter w ogóle tej życiowej dyscypliny. Jakby ktoś miał problemy w ogóle, bo tych ekspertów jest wszędzie pełno, jakby ktoś miał problemy i nie wiedział, jaki strój na przykład na daną okazję założyć. To już jest oferta kierowana do społeczeństwa przygłupów, no ale jak się pojawia delikwent, który mówi, jak spać, jak chodzić, prawda, jak jeść, albo ile wody masz wypić rano, żeby dobrze funkcjonować, no bo ty nie wiesz po prostu, ile tej wody twój organizm potrzebuje. No ja zakładam, że być może tak jest, że ludzie niektórzy tego nie wiedzą i potrzebują tego mentora, tego autorytetu, ale to już mówię, to już jest system ułomności wbity w ten świat na poziomie takim mentalnym, tak jak ludzie nie wiedzą, jaki pokarm przyjmować, bo nie są nawet wrażliwi na swoją godność chociażby. Zauważcie, że w świecie przyrody każde zwierzę ma ten swój jadłospis, nazwijmy to w ten sposób, w pełni dopasowany do tego zwierzęcia. Przecież są zwierzęta, które w żadnym razie pewnego rodzaju pokarmu nie tkną, a ten człowieczek, ten śmietniczek z zachodu, a to żelki, a to pianki, a to chipsy, a to to, a to tamto, a to siamto. No po prostu, jak ten człowiek ma dobrze funkcjonować, jak on nawet na poziomie tej biologii własnej, prawda, tego odczuwania swoich potrzeb własnego organizmu jest kaleką, jest okaleczony. Więc następnie później ci ludzie idą, prawda, na te wybory, no bo tam też pełno kalectwa się panoszy. Skoro wszędzie jest kalectwo, no to co ma być, prawda, innego? Wszędzie dokładnie. Okaleczony człowiek chodzący po ziemi, udający bardzo często sympatię wszystko przenikającą, żeby po prostu swój interesik zrobić i załatwić. Ale dzisiaj jeszcze jedna radosna, taka radosna, śmieszna, bo to może nie jest radosne, ale śmieszna historia, którą chciałbym Państwu opowiedzieć. Wiecie Państwo, bo zapewne niektórzy macie takie roboty sprzątające w domu. I są takie roboty, które mają wmontowane kamerki. Mają wmontowane kamerki. Słuchajcie, w Stanach Zjednoczonych jakieś tam roboty jakiejś firmy zostały zhakowane i hakerzy włamali się do systemu operacyjnego tych urządzeń sprzątających, a te urządzenia sprzątające, te roboty sprzątające mają zmapowany cały dom. Prawda? Mają zmapowany cały dom, więc ci hakerzy po prostu przejmując tego robota byli w stanie zobaczyć, co ktoś ma w domu, no i przy tej okazji zaplanować oczywiście no kradzież, no bo to na potrzeby oczywiście okradzenia, więc jak ktoś tam miał przy tej okazji jakieś cenne przedmioty, no to haker sobie już z poziomu tego urządzenia, które mógł zaprowadzić w każde miejsce w domu, prawda, sterując tym urządzeniem, mógł sobie sprawdzić, co wy tam w domu trzymacie. Ale te urządzenia, te roboty sprzątające miały podobno jeszcze wmontowane tam jakieś głośniki. Nie wiem, prawdopodobnie do wydawania jakichś komend tam, prawda, i tak dalej. Więc haker, który jak spojrzał, co w tym domu się znajduje i nie był zadowolony, to przez te głośniki jakieś wulgaryzmy w stronę właściciela tego domu zostały tam skierowane, także taka żartobliwa w zasadzie, no ale przy tej okazji bardzo tragiczna i smutna, prawda, informacja, że ktoś, kto kupił takiego robota, no żeby mu robot w dom posprzątał, przy tej okazji się mogło okazać, że ten dom został opustoszony. No ale nawet jakby tego robota ktoś tam nie miał, to i tak ci, prawda, politycy i tak nas okradną, i tak nam zabiorą wszystko. Mało tego, przy tej okazji jeszcze zepsują nam humor. A więc musiałaby być teraz jakaś konkluzja, no jakieś dobre wieści. No i dobre wieści. No to ja już nie wiem, drodzy Państwo, jakie tutaj dobre wieści mógłbym przekazać. No oprócz tego, że akurat mi się po nocy jeszcze w kominku paliło, no to to były dla mnie dobre wieści, ale może z dobrych wieści to bym przekazał taką informację, że tutaj nieopodal w takiej jednej wiosce Niedaleko na Żywiecczyźnie, to budują takie mauzoleum. To ma być takie mauzoleum, to jest jeszcze w trakcie budowy, bo ten plac jest rozkopany. Ja tam nawet przechodziłem, jak wracałem z gór kiedyś, i to ma być mauzoleum poświęcone pamięci żołnierzy wyklętych, między innymi pamięci temu oddziałowi Bartka, Zygmunt Flamme się nazywał, jeśli dobrze pamiętam, ten dowódca tego oddziału, który po II wojnie światowej w latach 45-47 nie złożył broni i walczył z komunistami. Został ostatecznie w roku 47, zdaje się, zabity chyba w Bielsku, z tego co pamiętam. Także ma powstać takie mauzoleum, takie miejsce pamięci, takie miejsce zadumy, prawda? No to jest dobra wiadomość, że ta pamięć będzie jednak kultywowana, że w tym kraju żyli jednak niegdyś ludzie niezłomni, którzy się opresji tej systemowej poddać nie zechcieli. Zatem, drodzy Państwo, życzę mimo wszystko miłego dnia. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.